Na rondzie sobie zawrócimy.
Mhm.
No, nie udało ci się na rondo pojechać. Znowu na rondzie zawrócimy. Bo jak tu byś pojechała prosto, to wjeżdżasz w zakaz. Tam byś miała bez konsekwencji. Po prostu pomyliłaś kierunek. Okej, bez konsekwencji w zasadzie by ci to zostało.
Mhm.
Tu byś wjechała w zakaz, nie? Jakbyś pojechała tak idealnie, idealnie prosto.